Ada i Michał, którzy poznali się w dziewiątej edycji programu Rolnik szuka żony, po finale zdecydowali się na życie z dala od medialnego zgiełku. Ich decyzja o wycofaniu się z życia publicznego była świadoma i podyktowana potrzebą ochrony prywatności oraz budowania swojej relacji bez zewnętrznego nacisku. W najnowszym wywiadzie para wyjaśniła, że choć doświadczenie udziału w programie było dla nich pozytywne, to po jego zakończeniu poczuli potrzebę spokojniejszego życia. Po programie zdecydowaliśmy, że chcemy się skupić na sobie, na budowaniu naszej wspólnej przyszłości, a to trudno osiągnąć będąc ciągle w świetle reflektorów, mówił Michał. Ada dodała, chcieliśmy, by nasz związek rozwijał się naturalnie, bez dodatkowej presji, którą niosą ze sobą media. Ślub, który odbył się w połowie lipca ubiegłego roku, był dla nich momentem, który chcieli celebrować w gronie najbliższych, a nie przed kamerami. Wesele zgromadziło około dwustu gości, co świadczy o dużej rodzinie i gronie przyjaciół, ale para starała się, by wydarzenie to pozostało prywatne i intymne. Od czasu ślubu Ada i Michał skupiają się na wspólnym życiu w małej miejscowości, gdzie mogą cieszyć się spokojem. Michał kontynuuje pracę na roli, a Ada wsparła go w rozwoju gospodarstwa. Życie na wsi daje nam spokój, którego szukaliśmy. To tutaj budujemy nasz wspólny dom, wyznała Ada. Ada i Michał, znani z udziału w programie Rolnik szuka żony, postanowili w najnowszym wywiadzie dla Super Expressu podzielić się swoimi przemyśleniami na temat życia po programie i swoich przyszłych planów. Wskazali, że wybrali świadome życie z dala od medialnego zgiełku, co pozwoliło im skoncentrować się na rozwijaniu ich relacji i wspólnego życia. Chcieliśmy trochę prywatności zachować po ślubie, rozwijać te relacje sami, bez tej otoczki medialnej, wyznała Ada. Ta decyzja odzwierciedla ich dążenie do spokojnego i stabilnego życia, które będzie wolne od nieustannego zainteresowania mediów. W kwestii zawodowej Ada i Michał zaznaczyli, że ich życie nie kręci się wyłącznie wokół gospodarstwa. Michał podkreślił, że chociaż rolnictwo jest ich podstawową działalnością, są otwarci na nowe możliwości i chcą się rozwijać także w innych obszarach. Ada potwierdziła swoje wsparcie dla męża, podkreślając, że będzie wspierać go w każdym nowym przedsięwzięciu. Co ciekawe, mimo wycofania się z życia publicznego, Ada i Michał z zainteresowaniem śledzą kolejne edycje Rolnika. Ich doświadczenia są pozytywne, co skłoniło ich do polecenia udziału w programie innym, którzy tak jak oni szukają prawdziwej miłości.